Onet dwadzieścia cztery, Marcin Zawada, witam i zapraszam. Bartłomiej Misiewicz zawieszony w prawach członka PiS. Taką decyzję podjął Jarosław Kaczyński. Zostanie także powołana specjalna komisja wewnątrz Prawa i Sprawiedliwości, która badać będzie sprawę kolejnych awansów Bartłomieja Misiewicza. Zarówno Jarosław Kaczyński, jak i Beata Szydło już kilkukrotnie wskazywali na potrzebę wyjaśnienia sprawy błyskotliwej kariery Bartłomieja Misiewicza. Antoni Macierewicz do tej pory nie odnosił się do tych apeli. Bartłomiej Misiewicz był szefem gabinetu politycznego ministra Antoniego Macierewicza oraz pełnił funkcję rzecznika M O N. Następnie przez krótki czas zasiadał w Radzie Nadzorczej Polskiej Grupy Zbrojeniowej. W poniedziałek pojawiły się informacje, że Misiewicz otrzymał bardzo lukratywne stanowisko pełnomocnika Polskiej Grupy Zbrojeniowej do spraw komunikacji. Na miejscu wczorajszego wybuchu w Dortmundzie znaleziono dwa listy, podaje niemiecka agencja prasowa. Jeden z nich ma wskazywać na związki zamachowców z Państwem Islamskim, drugi na antyfaszystowskie podłoże ataku. Dwunastu niewierzących może zostać zabitych w Niemczech przez naszych błogosławionych braci, czytamy w liście, który wskazuje na powiązania ataku z Państwem Islamskim. W liście wymieniono również z nazwiska kanclerz Angelę Merkel, wskazując na jej działania dotyczące wojsk niemieckich w Syrii. Autorzy listu wysuwają dwa żądania: wycofania samolotów Tornado operujących w Syrii oraz zamknięcia bazy Ramstein. Prokuratura bada autentyczność obu listów. Śledczy nie wykluczają, że zostały one pozostawione celowo i są fałszywym tropem. Ubiegłotygodniowy amerykański ostrzał syryjskiej bazy lotniczej był niepokojący i sprzeczny z prawem, oznajmił szef rosyjskiego M S Z. Sergiej Ławrow spotkał się dziś z amerykańskim sekretarzem stanu Rexem Tillersonem. Rozpoczynając rozmowę z Tillersonem, Ławrow oświadczył, że Rosja ma niemało pytań na temat idei, które, jak mówi, zabrzmiały w ostatnim czasie w Waszyngtonie, a dotyczyły stosunków amerykańsko-rosyjskich. Ławrow zapewnił, że wizyta w Moskwie sekretarza stanu stwarza możliwość, by otwarcie próbować wyjaśnić perspektywę współpracy Rosji i Stanów Zjednoczonych we wszystkich kwestiach. Jako główną z nich wymienił formowanie szerokiego frontu antyterrorystycznego. W Unii Europejskiej rozpoczęła się dyskusja o wytycznych w sprawie Brexitu. Do Polski ma przylecieć w przyszłym tygodniu główny unijny negocjator. Michel Barnier będzie odwiedzał europejskie stolice, by ustalić, jakie są priorytety poszczególnych państw. Do wizyty w Polsce ma dojść dwudziestego kwietnia, dziewięć dni przed unijnym szczytem, na którym mają być zaakceptowane wytyczne do negocjacji z Wielką Brytanią. Na ich podstawie komisja przygotuje konkretne zapisy prawne i unijny negocjator będzie mógł rozpocząć swoją pracę. Onet dwadzieścia cztery, teraz to wszystko. Dziękuję za uwagę.